Yo, siemanko, z tej strony Huberth, więc w kolejnym odcinku na tym kanale z Streamers Life Simulator 2, czwarty odcinek życia streamera. Więc na samym wstępie zostaw łapeczkę w górę, zasubskrybuj ten kanał tam na dole, trochę mnie nie było, ale kurowałem się, w sensie jeszcze chyba po moim głosie troszeczkę, ale <clears throat> można <clears throat> zaczynać. Załaduj grę, klikamy i po prostu lecimy z tym. Dobra, nam się załadowało. Dobra, jesteśmy w swoim domu, tu już wszystko widzę, że posprzątane, nie wiem, na czym skończyliśmy tutaj w ogóle, co robiliśmy, ale dobra. My w ogóle obkradliśmy tego typa, kupiliśmy te nowe części, zamontowaliśmy. Tego nie wiem, ale się domyślę. Tak, zamontowaliśmy, mamy nowe rzeczy. Lalko, ty żyjesz, dobra, spoko, to odpalamy swojego kompa. Tylko nie myl klawiszy, panie. Tylko użycie klik. Nie i tak. Odpalamy naszego XPK. Okej. Zobaczymy naszego diskata. Czy coś tutaj pisali? Nie, nie pisali. Ale mieliśmy się przespać właśnie, bo chyba nie przespaliśmy się w końcu w ostatnim odcinku, więc spać. A nie, spaliśmy. Czas oczekiwania na sens 7 godzin. Dobra, nieważne. Nic nie mówiłem. Więc odpalamy streamka naszego. Start stream klikamy. Czy może kamerę pokazową odpalić? Nie. Klatki gubię, nadal klatki gubię. Okej, zakończyliśmy nasz strumień. Wypłacimy wszystkie pieniądze, 11 dolarów tutaj mieliśmy do wypłacenia. W ogóle mamy ile siana? 253, dobra, spoko. Czemu by nie? Ale wejdziemy jeszcze w nasz komputer. Nie, to nie to. Idziemy w web. Fast web i kupimy po prostu lepszy internet. Kupimy ten. Ok, osiągnięcia dostałem. Dobra, zobaczymy, jak będzie streamek nas wchodzi wcześniej. Później. W sumie możemy wyjść z tego komputera już, wyłączyć go i zrobić jakiś kurs sobie jeszcze na tym Uber Eatsie. Więc otwieramy tego, dostawa, Zubic i sobie zrobimy dostawkę. Jazda i ruszamy. Do Fortnite'a też wrócimy, bo nowy sezon się zbliża, a chciałbym zrobić fajną seryjkę, która będzie na pewno długa, bo no w sumie nie zdradzę wam na razie, więc się dowiecie dopiero po nowym sezonie, jaka to seria będzie. Ale mam przyszykowane coś dla was, więc myślę, że fajna seryjka po prostu wyjdzie. I tak. Otwieramy Lombard. Okej, musimy do ręki wziąć, tak? O, zdrapki, zaraz sobie zdrapiemy te zdrapki. Router, sprzedaj przedmiot. Wróć później sprzedam. Okej, to sprzedaż to może kurde jak zdrapki sobie będziemy zdrapywać, to na pewno sprzedaż. Dobra, sprzedam za ciebie, okej. I sprzedaj dla mnie. Okej, chyba coś tutaj sprzedał, ale my kupimy zdrapkę i sobie zdrapiemy wszystkie zdrapki, które są tutaj, bo może coś wygramy. Przegrałeś? Muszę chyba te same być. Przegrałeś? O, kurde, $5. Ale jestem bogaty. Może ta. Znowu 5? Ja nic nie zyskałem na razie. Kurde, znowu 5? Ale jestem, kurde, biedak. Nic nie zyskałem z tych zdrapek, panie. Ta lalka, weź, co ty w ogóle tu oglądasz? Okej, nie mam pytań. Nie mam pytań. Szczerze mówiąc, poczekajmy jeszcze chwilkę i tego sprawdzimy, a tu w ogóle tenisem to... Potrącił pan kobietę, panie! O ty kurde, panie! Żyje pani?
Pani żyje? Pani żyje?
No nie żyje, nie żyje. Niestety nie żyje. Dobra. Czy pan sprzedał? Ale ja nie... Ja potrzebuję na teraz, bo ja jadę... Ważna sprawa mnie goni i muszę być już na teraz, bo live, panie. Muszę się przespać i jeszcze live'a zrobić, a to kurde trochę potrwa. Też czuję się brudny, rozumie pan? Jak to być brudnym? Dobra. Okej, otwieramy, zamykamy i w sumie... A, idziemy spać. Prześpimy się, dzień ósmy. Ktoś mi się zesrał na ścianie. Kurde, co ja robiłem w nocy? Dobra, umyjemy tą ściankę. Czemu by nie? Podłogę widzę, że tak, że musimy wyczyścić, bo jest bardzo, ale to bardzo brudna.
Tutaj wyczyścimy może przez to. Uda się jakoś to wyczyścić. Jak w ogóle tam jest brud. Ale tu widzę brud i jeszcze mamy niby gdzieś brud. Kurde, tu toilet, skorzystamy zaraz z niego. Dobra. Nie wiem, gdzie tu jeszcze... A, tu jest brud. Więc w sumie bym pominął go. Ale 100% brudu wyczyszczone. I w sumie można siąść na kibel jeszcze, skorzystać z toalety i po prostu zrobić streamka. Ale jeszcze zamówiłbym jedzenie, więc zamówię jedzenie, zrobimy streamka i będzie po prostu show, show, mother fucker. Dobra. To, co da nam na pewno dużo. No, hamburgera sobie zamówimy. I kubek soku. Create order, create order zamówiliśmy, więc jedzenie powinno zaraz przyjść, a my odpalimy nasz, kurde, najlepszy komputer, jaki mógł istnieć. Dobra. O, jedzie kurier. Chodź tu, panie. Chodź tu, chodź tu. Czekam na to jedzenie już tyle godzin. Panie, ile to można rozwozić i głupie jedzenie. Okej, dzięki. Od razu zjem, wypiję. I siadam do komputera. Czy na Discordzie ktoś do mnie pisał? Bidogo. Nie zapomniałem, że... Chyba cię coś... Nie wyślę ci pieniędzy, bez przesady nie jesteś... A. Jesteś głupek po prostu, że wierzysz mi, więc sobie wierz sobie, wierz mi, nie w sobie. Okej, mogę z kamerką teraz streamować, bo mam lepszy net. O kurde, w 30 klatkach mogę. Co myślisz o tym, że niektórzy ludzie zakochują się w postaci z gier? Nie wiem, co sądzę, ale dobra. O kurde, 480p macie na streamie i kamerkę. Wiecie co, ten stream już jest tak kurde zarąbisty, że szok. 60 klatek. O kurde, w 60 klatkach oglądacie? O, 120 już nie działa. Ale w 60 można.
725 już nie, ale 480, dobra. Taki stream już jest lepiej oglądany, bo jest lepsza jakość troszeczkę i oglądacie w 60 klatkach na sekundę. Odświeżenie 60 Hz. Chyba 60 Hz. No 60 FPS inaczej mówiąc w sumie. Więc co? Fajnie by było, jakbyście wysłali donata. Jaki rodzaj streamerów lubisz oglądać? Gry czy czat? No i... no kurde... Czat. Kurde, live'a. O, donata ktoś wysłał, ale na włączonym streamie. Kurde. Muszę podziękować za donata, a pani co się gapi? Kurde, dalej te wirusy, nie wiadomo skąd się wzięły. Ciężko streamować, tak? Ale no. Musimy wirusy usunąć, kurde, bo widzę, że oprogramowanie jakieś szwankuje. Tak się nie da streamować, ale no cóż. Nic nie poradzimy. Ja jakoś komar nie obsługuję tych ustawień, dobra. Cóż. Tutaj usuwam te wirusy, żeby po prostu lepszej jakości nagrywać. Znaczy nagrywać, streamować. Skanowanie zakończone, więc tu witam, witam wszystkich. Ja tutaj miałem odpowiedź na donate, ale tylko, że mi przerwali. Potrzebujesz pieniędzy? Read, potrzebuję pieniędzy, bo mi pieniądze się bardzo, ale to bardzo przydadzą. Poproś ludzi, aby polecili ten stream swoim znajomym. Wywołaj Black, powiedz im, że zakończyłem. Kurde, zróbmy to. Nie powiada się, nikogo nie szukałeś. Kurde! A jakbym oszukał, bym dostał kurde tyle siana. Ostatnio to zadziałało, jak pamiętacie, nie wiem, to był pierwszy odcinek czy drugi? Nie, drugi, to w drugim odcinku. No dostaliśmy tyle. Więc zobaczymy. O, mamy 27 osób na streamie, kurde, przez tą jakość, kurde, dobrą. To patrzcie, ile osób nowych przybyło mi na streama. Na pewno będziemy mieć więcej o wiele osób na streamie. Fajnie, cieszymy się. Klipa zrobią. Jestem ciekawy, jaka jest najlepsza gra, w jakiej kolegi grałeś. Ciekawy. Okej, darowiznę dostałem. Czy darowizna jest wysyłana stąd? Tak jest. 9 dolarów na razie na tym streamku zarobiłem, fajnie. Mało donatów w ogóle na tym streamie, ale cóż, nic nie poradzę, ale... Okej, dostałem 2 dolary. Dążasz do Darka... Co? Darker mi? Nie wiem, o co chodzi. Weźcie mi taki donate, nie wysyłajcie, bo mi to po prostu przeszkadza. Fajnie by było w sumie. Oj, kurde, energii już nie mam, więc zakończyliśmy streamka, więc wychodzimy z tego komputera, wyłączamy go. Klikamy wyłączanie. Kurde, ile mam sianka? Mam 428 dolarów, pojedziemy do tego Lombardu, kupimy.
Kupimy to, co mieliśmy kupić i ogarniemy bazę. Tak jest. Masz jeszcze trochę pieniędzy do zebrania, ale wróć za chwilę. Aha. Zdrapki nowe. Nie wiem, czy ryzykować, panie. Ale sobie losuję tą zdrapkę jedną. Kupię. Dobra, przyciąga pan. Może wygram tym razem, kurde. Dostarczone nowe zdrapki. Okej. Coś chyba drapałem, ale nie wiem ile. Bo nie pokazało się. Okej, 20. O, to zacząłem wygrywać, panie. Panie, coś tutaj nagle przyfarciło mi się. Okej, ostatnia zdrapka i to w tej ostatniej zdrapce to... A, 5. Dobra. Czyli ile mam? 429. Lipa, panie. Nie wiem, dalej mogę wrócić po pieniądze. Nie wiem, co za bez sensu. Chyba można odbierać tutaj, tak. Ale idziemy spać po prostu. Take. Dziewiąty dzień. Okej. Tam ktoś chodzi. Jakiś bandyta. Nie no, dobra. Dziory na puryja. Dobra. Tutaj sprzątamy sobie w naszym domku. W sumie to by było na tyle. Raczej sprawdzimy jeszcze sklep przed zakończeniem odcinka i Discorda. Więc włączamy naszego komputera. Już nie będziemy robić streamka ostatniego, tylko w kolejnym odcinku już zobaczycie pełnego streama. Jeszcze tak naprawdę dużo rzeczy nie zrobiliśmy, a już mamy czwarty odcinek. Więc no. Flashpad. Co tu jest? Świetnie, wyślę widzów, gdyby streamem. Dobra, tutaj chcesz trochę widzów? Liczba widzów, który może wysłać 100, cena 100, okej. Chciałem się odrobić. O, potrzebuję pieniędzy, wyślij. Nie wyślę ci, gościu. Zapłacić za to, to błąd, zadzielę z nami, zabiję nas, pamiętam o tobie, musisz żyć. Czepiał, jesteś skończony, XD. Ty jesteś skończony. Może kupmy widzów, może się to zyska. Może to się, kurde, właśnie odrobi z tym. Fajnie by było, jakbym zyskał na tym widzów. Ale my sprawdzimy najpierw, kurde, nie OPS, tylko web i Amazon. Może coś na Amazonie do 400, nie wiem. I tak nie mamy, kurde, hajsu na cokolwiek. Kurde, coś tutaj trzeba kupić. Ramy kupiliśmy ostatnio, więc nie. Zasilacz nowy może. Ale 200 niby, jakiś par basic, zasilacz to powinien do codziennego użytku, więc powinien bez mocy. Kurde.
Może zasilacz kupił. Kurde, to musimy ulepszyć ten komputer po prostu. Dobra. To by było na tyle, widzowie dzisiejszego odcinka. Jak wam odcinek się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, zasubskrybuj ten kanał i co? Ja się z wami żegnam z lalką. Widzimy się w kolejnym odcinku, już piątym. W niedzielę możliwe, że odcinek pojawi się piąty, więc widzimy się, a jutro zapraszam was na live'ika z Fortnite'ika, więc bardzo was zachęcam, w godzinach 13 do 14 pojawi się live, więc sobie ustawić przypomnienie, wydarzenie też powinno być ustawione potem, więc mam nadzieję, że wbijecie. Nara.